Żółwie to jedyne zwierzęta, które potrafią oddychać swoją dupą. Losowe fakty, o których nielegalnie jest wiedzieć. Ten ostatni nigdy nie powinien wyjść na jaw. W Teksasie w U S A istnieje miejscowość o nazwie Batman. Na całym świecie jest więcej plastikowych flamingów niż prawdziwych. Twój telefon prawdopodobnie jest śledzony. Aby to sprawdzić, kliknij udostępnij, a następnie więcej. Jeśli będzie tam aplikacja Blue Radar, natychmiast ją usuń. W Niemczech istnieje autostrada bez ograniczenia prędkości, na której możesz jechać tak szybko, jak tylko chcesz. Nawet dwadzieścia milionów ludzi może mieć tą samą ulubioną piosenkę co ty. Skomentuj tytuł swojej ulubionej piosenki i znajdź te osoby. Kiedy kichasz, prędkość wylatywania powietrza z nosa może osiągać nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mrówki w mrowiskach posiadają swoją własną hierarchię, a nawet wykonują pogrzeby dla zmarłych mrówek. A teraz przed ostatnim faktem zaobserwuj mnie po codzienną dawkę ciekawych faktów. Na Tajwanie jest świątynia poświęcona bogini komputera, w której modlą się o ochronę przed problemami technicznymi.